Jeżeli chcecie kupić coinsy, to zapraszam was do GameGoldTrader. Niskie ceny, link w opisie, polecam. Siemanko, z tej strony Adryan, witam was w kolejnym odcinku serii FIFA Ultimate Team na moim kanale. Dzisiaj odcinek 14 i zagramy sobie właśnie tą jedenastką kolejne mecze, skład za 30 milionów, tak więc lecimy. Więc ostatnie 4 spotkania wygrałem. To mówię tak tylko na początku dla tych, którzy skreślili mnie po tym jednym przegranym meczu w ostatnim odcinku. Wygrane 3-1, 5-2 i 1-0. Ta wygrana 1-0 była po ryczki przeciwnika w trzeciej minucie po tym, jak strzeliłem mu bramkę. A, no i jeszcze chciałem wam coś powiedzieć na początku, tak więc stop muzyka. Stop powiedziałem! Tak więc chodzi tutaj o to, że pod wirtualnymi paczkami, czyli ostatnią serią, jaka była z FIFA 15, było bardzo dużo łapek w górę przy odcinkach. A przy ostatnim odcinku z tej serii, czyli z Ultimate Team, było ich troszeczkę mniej. Fajnie było, gdybyśmy chociaż nawiązali trochę do tego, ile tych łapek było pod wirtualnymi paczkami. I fajnie było, gdybyście zostawili kciuka w górę pod tym filmem, jeżeli wam się spodoba, bo to mega mnie motywuje. A jak widzicie, te filmy montuję ostatnio troszeczkę inaczej, właśnie dlatego, że jestem z nich zadowolony, mam nadzieję, że wy też. Tak więc po prostu możecie zostawić tego kciuka w górę, bardzo mi będzie miło z tego powodu. Także co, będziemy już teraz zaczynać. No i możecie też zostawić jakiś komentarz co do montażu filmu, co do odcinka ogółem, jak wam się spodobał. No a teraz już lecimy z pierwszym spotkaniem. Okej, ocena 82 i proszę bardzo, mamy 3 informy. Mamy skład z Ligi Tureckiej. No nic, zobaczymy, mam nadzieję, że zwyciężymy ten mecz. Do Di Marii, Di Maria ma dużo miejsca, ma lewą nogę. Trochę szczęścia, Di Maria i jest 1-0. Jest 1-0, szósta minuta spotkania. No i prowadzimy już po bramce Di Marii. Okej, Ramos, dawaj, długa piłka. Gdzieś tam w kierunku Di Marii. Wygrał tą główkę Di Maria. Messi, sam na sam Messi i mamy 2-0. Po prostu Lionel Messi, Team of the Year. Niedobrze, niedobrze, przeciwnik będzie miał szansę. I to jest rzut karny, jak ja kocham tą grę. Kurde no, pierwszy raz mi wszedł w pole karne i od razu ma jedenastkę. Który róg? Lewo, prawo, prawo, lewo, środek, góra, dół. I kurde. Dobrze, dobrze, Leo Messi. Leo Messi, Messi, strzał! Gol! Tak jest! To, co wyprawia ten zawodnik w dzisiejszym odcinku, po prostu przechodzi ludzkie pojęcie. Spójrzmy na to jeszcze raz. Minął przeciwników, zamarkował strzał, uderzył i bramka. Dobrze, Kroos. Toni Kroos. O! Ho, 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 tak jest! Tak jest! Gol na 4-1. I to jaki piękny strzelony przez Toniego Kroosa. Po prostu wow! No i lecimy. Di Maria. Będzie strzelenie po ziemi. Messi. Niesamowite. Gościu po prostu wymiata z prawej nogi.
Bez rozpędu, z miejsca i chyba to jest hat-trick Leo Messiego w tym momencie, także wow, brawo. Dani Alves dośrodkowanie, tu jest Ramos, aj, no było blisko. Dani Alves po raz kolejny, tym razem na Messiego, no proszę. I gol! <laughs> What the fuck? Jakim cudem ten zawodnik strzela bramkę głową? No nic, zobaczmy. Jak strzeli Leo Messi z tego wolnego. Messi... Po rykoszecie to było i poprzeczka, nie wiem, od kogo się to odbiło. Ale całkiem groźna sytuacja z tego wyszła. Maria, nie wiem, co tam się działo, jakiś wrestling się tam na boisku zrodził w pewnym momencie, no ale okej. Bramkarz albo nie bramkarz? Jednak bramkarz, o kurde. Dobrze, że to obronił. Dobra, lecimy, Dani Alves, dośrodkowanie, tu jest Ramos, kurde no. Może tym razem ty coś sobie strzelisz. Di Maria, Di Maria, no na to wygląda, Di Maria, tak jest. Bramka na 7-1, no po prostu Team of the Year Di Maria i Team of the Year Messi. No w dwójkę tutaj rozbijają obronę przeciwnika, także co ja mogę powiedzieć? Nice. Oh, i mamy rage quit przeciwnika. Więc co, po prostu bez zbędnego gadania lecimy z kolejnym meczem. No i okej, skład przeciwnika numer 2. Bez szału. Cuadrado, Gervinho, Vidal, Pogba, Marchisio, Tevez, Cerci, Buffon, Barzagli, Chiellini, Caceres. No całkiem niezła jedenastka z Serie A, ale wiecie, no powinniśmy wygrać. To już nie jest zabawne, to już nie jest zabawne. Sirigu broni, wybito, dobra. Cross, fatalny błąd przeciwnika. Cross, kurde, kurde, no. No nie. Dobra, jeszcze Oscar. Oscar jest na skrzydle, wstrzelenie piłki po ziemi, Di Maria, słupek! Słupek, kurde, no. O, niedobrze. Halo? Aha, okej, dobra. Nie wiem, co to miało być. Ramos do Messiego, nie ma spalonego. Leo Messi, Messi świetnie to zrobił. Leo Messi, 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 tak jest! Tak jest! Nawet jeśli mi nie idzie, nawet jeśli całemu zespołowi nie idzie, to jeśli ma się Team of the Year Messiego w składzie, to po prostu nie ma innej możliwości niż właśnie taki rajd i taka bramka. Messi, świetny Berbatow spin, Leo Messi. Messi jest w polu karnym, aj! Messi, Messi, Messi. Kurde, dobra, ale strzelić piłkę jeszcze, cross, cross! Nie, nie, dlaczego on nie strzelił gola? Dlaczego to nie była bramka? I jest koniec spotkania. Wygrywamy je 1-0. Może nie ledwo, ale mieliśmy tutaj dużo szans, których po prostu nie wykorzystywaliśmy.
W każdym bądź razie 3 punkty są, szósta już moja wygrana z rzędu jest, awans do piątej ligi bezproblemowy, jak się okazuje, jest. Mam nadzieję, że będzie też łapka w górę od was pod tym filmem. No i co? Dziękuję wam za oglądanie. Zostaw kciuka w górę, jeżeli wam się spodobało. Fajnie było dobić do jakiejś wysokiej liczby łapek, bo to mega motywuje mnie do dalszej pracy. No i ogółem fajnie było. Także ja już wam dziękuję za oglądanie, więc cześć, trzymajcie się, no i na razie.